Witam serdecznie, Matias jeden z tej strony. Dzisiaj montaż Parktronika przód. Więc tak, co udało się do tej pory zrobić? Przeciągnąłem tutaj tą instalację, jeszcze muszę tutaj ten, ten kabel złapać jakoś, no bo nie może on sobie tak luźno latać za zderzakiem. Mianowicie bardzo się ucieszyłem, bo instalację miałem tutaj pod lewą przednią lampą, więc nie musiałem kabli ciągnąć. Sprawdziłem też przy module, który jest w tylnej prawej lampie, tam instalacja też jest, więc myślę, że w kabinie również będzie, ale to dzisiaj za chwilkę będę sprawdzał miernikiem. I teraz tak, słuchajcie, chciałem Wam pokazać <laughs> mnogość pracy. Na wstępie pozdrowienia dla małżonki. Ona ostro tutaj drukowała, słuchajcie, te koszyki, to jest bodajże A B S.
Mówiłaś mi, że mam się zmienić, lecz jak to zrobisz, to zawsze jesteśmy w uwięzieni.
Yy, najtańszy filament, taki testowy, żeby nie niszczyć.
Komu mam wierzyć, to nazwać zaufaniem czy nie?
Tutaj już jest troszkę droższy filament,
Szacunek to prawda ponad prawem nasza.
sztywny bardzo.
Problemów Himalajów, co nam żyć bez systemu nie daje, witaj.
Natomiast no trzeba by go jakoś zainstalować. No, to wygląda w ten sposób.
Choć
Trzymać się trzyma, ale yy, tak dosyć słabo.
w cudzych rękach prawda wypęcznia, wybierz na niebie.
Bym musiał tutaj yy, zaczepy jakieś wykombinować.
Chcesz w sklepie, poklepie po ramieniu, punkty płacisz. Jak chcesz, mamy w promocji, tylko taksówka gratis.
Także o.
Mówiłaś mi o marnotrawstwie, a żebym patrząc w talerz miał myślach
Yy, natomiast tutaj jest filament bardzo fajny, słuchajcie. P P.
od ciebie, ile szczęścia może dać jedna chmura na niebie, ile deszczu musi spaść, brat oczyścić ziemię, ile wersów musi spaść, by ja spojrzeć na siebie, ile
On jest, nie wiem, czy to będzie widać, ale jest mega elastyczny. O, wszystko to pracuje. Wchodzi to bardzo ciasno, więc
może dać jedna chmura na niebie,
zobaczymy, czy może to tak zostawię po prostu, ale tak to mniej więcej wygląda.
ile wersów musi ile grzechów musi
Tutaj pierwszy, który nie wyszedł, trzeba będzie go wydrukować jeszcze raz.
Mówiłaś mi
Na razie sobie jest, bo i tak Parktronic na chwilę obecną nie działa.
że za dużo energia na fali i wszystko sięga granic słabości życia niech ponad
Yy, no i teraz tak, patrząc po kolei, yy, oryginalny koszyk P D C z Laguny ze zwykłym zderzakiem.
bo brak co wciąż milczę, oganiam człowieczeństwo, choć czasami najpiękniejsza
Prawy lub lewy, skrajny, ciężko mi powiedzieć dokładnie który. Tutaj już różne wersje, to była wersja do włożenia w tutaj tą kratkę.
agresja, ja wiem zazwyczaj dobro
Natomiast udało mi się znaleźć oryginały z otworami, z koszykami, więc zamówiłem je i tego nie będziemy tutaj rzeźbić, bo nie ma takiej potrzeby.
Trzyma tego, co mamy w umysłach, to nasz fach.
I teraz tak, no tutaj mamy jakieś koszyki z V W A, które też pasują, no ale oczywiście, słuchajcie, no to, to, to się nie nadaje w żaden sposób.
Chmura na niebie, ile grzechów kusi
Od mojego kolegi serdecznego Artura, którego pozdrawiam.
musi spaść,
No i co, no teraz za chwilkę będę mierzył instalację, auto już podniesione. No i jeśli instalacja będzie, to chyba trzeba będzie to kodować, bo no niestety na chwilę obecną to nie działa, jak wspomniałem wcześniej. No i tyle. Pozdrawiam, Matias jeden.